Na początek bardzo przepraszam, że miałem małą przerwę, dwa tygodnie nie umieszczałem kolejnych nagrań, ale już, no niestety miałem troszkę dużo pracy. Wiecie, że ten kanał prowadzę sam i, i czasem to cztery filmy tygodniowo to jest dla mnie za dużo, żeby je wszystkie przygotować, materiały do tych filmów, zapoznać się, opracować, powycinać, umieścić. Czasem mnie to przerasta, więc proszę wybaczcie, ale cieszę się, że jesteście na kanale Jaskinia Słowa, że zaglądacie do tych filmów, że słuchacie nagrań. Dziękuję za wszelkie wsparcie na zrzutka kropka p l, to też dla mnie motywacja, żeby dalej coś robić, nagrywać, o czymś opowiadać. Dzisiaj chciałbym zaprosić do takiej książki, która mi osobiście bardzo pomogła lepiej zrozumieć jedną z najtrudniejszych chyba ksiąg Pisma Świętego, Apokalipsę Świętego Jana. Chciałbym opowiedzieć o książce Zrozumieć Apokalipsę. Zapraszam na spotkanie z serii Biblioteka. Książka księdza Dariusza Koteckiego Zrozumieć Apokalipsę została wydana przez wydawnictwo w Rzeszowie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i związana jest z serią wydawniczą Biblioteki Szkoły Dawar, czyli szkoły takiej ewangelizacyjnej, szkoły biblijnej związanej z Katolickim Uniwersytetem Lubelskim, z także Domem Diecezjalnym w Rzeszowie, Domem Formacyjnym i Nowym Domem Polskim w Jerozolimie. Więc grupa ludzi, którzy jakoś są zafascynowani Pismem Świętym albo naukowo, albo po prostu tylko sercem, tworzy taką wspólnotę warsztatów, szkoleń biblijnych i w ramach tych szkoleń powstaje ta książka. Ona jest, ma taki dopisek, że to są szkice teologiczno-egzegetyczno-teologiczne, szkice, które mają nam pomóc zrozumieć Apokalipsę. I rzeczywiście tak jest. Ta książka ma kilka zasadniczych rozdziałów dotyczących treści, ale naj-, samej księgi Apokalipsy, która no, dla nas jest naprawdę skomplikowana i, i, i złożona. Ja kilka dni temu skończyłem taki cykl spotkań w Katedrze Warszawskiej poświęconych tekstom starożytnym, tekstom biblijnym, czy w ogóle tematowi Babilonu w Piśmie Świętym i w ostatnim ze spotkań jest cały wykład już na YouTubie dostępny. Link jest też w opisie tego filmu, który teraz słuchacie. Jest całe spotkanie o takim wprowadzeniu do lektury Apokalipsy, bo też w Apokalipsie pojawia się Babilon jako jeden z ważniejszych motywów. Więc jest taki godzinny wykład o Apokalipsie.
A w ramach Tygodnia Biblijnego kilka tygodni temu umieściłem siedem y, nagrań o siedmiu listach do kościołów z pierwszej części, z pierwszych rozdziałów Apokalipsy, z szerokim komentarzem, takim wprowadzeniem do medytacji, więc też link umieszczam pod opisem tego filmu, czy w opisie tego filmu razem z linkiem do zrzutki, natomiast tam znajdziecie to. To jest tylko moja propozycja wprowadzenia. Natomiast w tej książce, którą, o której dzisiaj mówię, mamy ogromny rozdział, prawie czterdzieści stron takiego wprowadzenia, zanim zaczniesz czytać Apokalipsę. Więc szeroko wprowadzony przez księdza profesora Dariusza Koteckiego, bardzo szerokie wprowadzenie w cały gatunek apokaliptyki, w świat symboli starożytnych. Jest też bardzo ciekawy rozdział o tym, że Apokalipsa jest medytacją nad Starym Testamentem. Bardzo to ciekawe, co tam pisze ksiądz biblista. I potem po tym wprowadzeniu jest kilka rozdziałów bardzo konkretnej egzegezy. No, nie jest to książka łatwa, to uprzedzę. To jest książka dla kogoś, kto no, już coś, jakieś teksty księgi, książki biblijne czytał i dobrze chciałby poznać symbolikę, treść Apokalipsy. No nie jest to książka taka po łebkach, jest to książka dla kogoś niekoniecznie z jakimś biblijnym przygotowaniem, czy po studiach teologicznych. Nie, nie, to nie myślcie, że aż tak, nie polecałbym wam takiej ściśle naukowej książki. No właśnie ta jest ciekawa, bo ona nie jest taka naukowa. To nie jest tak, taka typowa cegła naukowa, która jest tylko dla profesorów na uczelniach biblijnych. Nie. Ona jest dla zwykłych śmiertelników, to mówię z całą pewnością. Natomiast dla takich śmiertelników, którzy jednak troszkę tam chcą więcej z Biblią mieć w życiu wspólnego, którzy tak po prostu wiedzą podstawową się nie zadowolą. Więc potem jest kilka rozdziałów konkretnej egzegezy tekstów i z tej części o baranku, który otwiera siedem pieczęci, czy potem z tych wszystkich dalszych symbolicznych tekstów, aż wreszcie ostatni rozdział, tak przyjdę wkrótce, to epilog Księgi Apokalipsy, czyli podsumowanie, czyli takie no, wyjaśnienie całego sensu w kontekście całej księgi i też całego Pisma Świętego. Raz jeszcze zachęcam do tej lektury tych, którzy, których zainspirowała, być może słuchaliście już tych nagrań na Jaskini Słowa, tych nagrań o listach, czy w ogóle o treści Apokalipsy. Jest to dobre wprowadzenie. To znaczy pierwszą część, ten pierwszy rozdział, zanim zaczniesz czytać Apokalipsę, no warto przeczytać rzeczywiście, zanim zaczniemy ją czytać, Bo to jest takie w formie takiego porządnego wykładu, napisany jest ten rozdział jako wprowadzenie, który myślę, że będzie zrozumiały dla, dla każdego z Was. Natomiast po tym wprowadzeniu warto już czytać Apokalipsę i chyba też równolegle właśnie poznawać kolejne fragmenty. Więc jeśli ktoś chce mieć taką jedną księgę biblijną porządnie przepracowaną, to polecam tę książkę, żeby najpierw przeczytać konkretne wprowadzenie, potem zacząć lekturę i razem z lekturą czytać komentarz z tej księgi. Gdybyśmy mieli takie książki jak ta księdza Koteckiego do wszystkich ksiąg Pisma Świętego, no to myślę, że bylibyśmy no już nieśmiertelnikami. Myślę, że tutaj byłoby coś więcej. Najpierw wprowadzenie, zanim zaczniesz czytać, potem ktoś nas prowadzi za rękę przez wszystkie rozdziały księgi, wyjaśnia wszystkie symbole, a jednocześnie to nie jest nużące, to nie jest nudne, to nie jest y, naukowe, to nie jest, znaczy naukowe w takim negatywnym rozumieniu, że to nie jest tak, takie zamkniętym, hermetycznym, naukowym językiem. To jest taki bardzo y, język nasz, także popularno-naukowy. Pomoc wielka dla pasjonatów, miłośników Pisma Świętego. Dla mnie ta książka była naprawdę ciekawym, dobrym odkryciem. Widziałem różne książki o Apokalipsie. Ta wydaje mi się naprawdę sensowna. Wbrew pozorom nie jest takich książek dużo. Ta jest sensowna i nie psuje nam głowy, a dobrze nam potrafi ustawić nasze patrzenie na Apokalipsę, żebyśmy się jej nie bali i nie szukali w niej tajnego szyfru odnośnie konkretnych dat końca świata, czy jakichś kataklizmów dla Europy i dla świata. To nie o to chodzi w Apokalipsie. Dlaczego? O tym wszystkim przeczytacie w tej książce. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego nagrania i zachęcam do subskrypcji kanału, do słuchania innych rzeczy. I raz jeszcze polecam, to w opisie tego filmu link jest do filmu o Apokalipsie, o moim, takiego krótkiego mojego wprowadzenia do Apokalipsy i link do siedmiu filmów o siedmiu listach do kościołów, które są też w Apokalipsie. To zachęta do takiej osobistej medytacji i modlitwy Słowem Bożym. Szczęść Boże.